Hydraulika sprawdzona.
No i że to już? No i witam was dzisiaj serdecznie, oto ja, wasz ulubiony kucharz, kurwa, W S Specjal.
Tak.
A dzisiaj moim gościem jest kurwa ten oto ziom. Nie trzeba go przedstawiać, kurwa, on jest C C kamratem i częstuje mnie batem, nie?
Czyli co? Co dzisiaj gotujemy?
Ugotujemy wam dzisiaj, kurwa, ziemniaczki z niespodziewajką, nie? Do naszego dania potrzebujemy
Pyry, kartofle, ziemniaki.
mięso, które znacie już z poprzednich edycji, cały czas ten sam dobry gatunek. Użyjemy też marchewki, cebula, margaryna do smażenia. Może Kowal tu będziesz mi pomagał, odbierał to ode mnie.
Ta, ta. Margaryna zwykła, najzwyklejsza, najlepsza.
No i oczywiście nie byłbym Markiem, gdybym nie miał chociaż kurwa w jakiejś formie pomidorów.
Tylko warka
To dokupuję większe, bo w promocji się bardziej opłaca.
Przyprawy. No patrzę, patrzę, no.
Tu pyk. Przycinamy taki ziemniak w pół. Musi być mniej więcej tej wielkości, ponieważ w tym nam się musi zmieścić ten farsz. To jest bardzo istotne. Bo jak nie będzie farszu w takiej pyrce, to, to co nam po samej pyrce? No dupa.
Dupa, nie?
Delikatnie odcinamy tylko końcówkę tego, żeby ten ziemniaczek można było w ten sposób postawić, o.
No dobra, no.
I tak to będzie stało na tacy. Myślę, że łyżeczka, może tam ktoś woli nożykiem, ja nie wiem, ja jestem od łyżeczek tutaj.
<laughs> Łyżeczkowy potwór.
Wydzierżamy to, wydzierżawiamy to tutaj w ten oto sposób. I teraz ci pokażę jeszcze, na czym polega patent, nie? Bo Kowal, ważne jest to, żebyś nie przedobrzył zbytnio, bo będzie nam wyciekać wszystko ze środka. I teraz patrz, i robi się takie światełko, nie? To znaczy, że już ma dość i już dalej go tam nie werbujesz, nie?
Ty. Ale patrz to, idealny kapelusik.
No to tam ja wolę z innym farszem, nie? Ale też będzie mięsny, nie? Cebulek myślę, że dużo, bo im więcej cebuli, tym, tym w ogóle jest rap, nie? Pyk. Klasycznie, wiadomo.
Klasyczna popisówka.
Klasyczna popisówka, ta. Tylko tyle umiem, nie? Te, nie mamy więcej dżontów, nie?
No nie mamy, no jedynie, że coś...
Chuj, a browara masz gdzieś tutaj.
Organizer.
Ty, a ty masz jakieś dżonty?
Ty właśnie, a propos.
Dzwońcie, spalę z wami, kurwa.
Jak coś macie, to wlećcie.
No, wlatujcie. Widzicie światełko? W ziemniaczku?
Patrz to!
O, o.
Człowieku, mi oczy wypala.
A ci powiem, że idzie sobie to szybciutko, Kowal. Bardzo dobrze.
Poszła wkręta. Drążę w tych pyrkach.
Tyry, tyry.
Idzie typowa robota. O!
Pokaż, przedobrzyłeś?
Trochę przedobrzyłem.
Łe.
Czyli tak.
No, to teraz tutaj co my tu weźmiemy sobie, myślę, ten przyrząd jest idealny do tego. Bo tej cebuli jest dużo naprawdę, ponieważ taka smażona cebula z tym ziemniaczkiem to będzie mega rarytas, nie?
Czekaj.
Tylko że pyr, kurwa...
Akcja spontan i tak to wygląda.
Tylko że kurwa ziemniaki muszą być naprawdę takie kurwa smaczne, nie? Bo jak są chujowe pyry, to w ogóle... Delikatnie pieprzu możemy zapodać.
Ja ogólnie tak chciałem powiedzieć, że odradzam używania takiego rodzaju pieprzu, nie? Tylko że mi się spierdolił młynek i nie mogę kurwa kręcić, nie?
Nie, wiesz co, mam taką zajebistą kurwa rzecz, która mi to ładnie mieli.
Czyli masz!
Sponsor, pierwszy sponsor.
Jeszcze raz, znaczy no, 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 przy, przy telefonie.
Gotuję.
Gosia, cicho, tej Gosia, powiedz mi, a skąd cię znam? A ja wiem, jaka Gosia jesteś, ty się boisz moich pająków.
Gosia się boi pająków. Więc tak, bierzemy pyrkę, wciskamy tą łyżeczkę na chama, szybka korekta i wrzucamy do śmietnika.
Cebulkę podsmażamy, jakby to powiedział kurwa pastor, żeby nabrała złocistość. To się robi, jak skrobisz wszystkie, ci powiem, co masz zrobić dalej.
Tak to się robi, kurwa, wydrapuje się to w skrobi.
Ładujemy mięcho. Ile macie tego mięcha, tyle władujcie, nie? No, to mięsko niech się smaży z tą cebulką, możemy dodać trochę więcej tłuszczu. Ciągle do mnie ktoś dzwoni do chuja, już tego dość, pizdu, wypierdalać, kurwa.
Ja Rudolf też przyjeżdża czy coś?
Ale nie dzisiaj, jutro mnie ziomek odwiedza, nie?
Rudo.
Pozdro, pozdro.
Pozdrawiamy wszystkich rud rudych, których znamy.
No, wiadomo, pozdrawiamy.
Tych bardziej rudych i tych mniej rudych. Piegowatych.
<laughs> Dobra. Musimy dodać czosnek, ale czosnek będziemy dodawali z dwa razy, nie? Żeby tam to mięsko sobie przeszło tym czosneczkiem. No i dodamy drugi na końcu, nie? Cieniutkie plastereczki. Na paseczki jest dobrze, nie? Jest rad. Strasznie chujowa deska. Nie kupujcie szklanych desek, kurwa. Są chujowe.
Masakrycznie tępią noże.
Telewizja N, słyszałem, że ma taki bajer teraz, że jak jest program kulinarny, to nawet z telewizora, kurwa, zapach czuć, nie? Także, kurwa... O kurwa, no zjebał. Jak mnie, jak mnie wykupią, to będziecie mogli poczuć to gówno.
To kurwa, trzy czwarte wiary by czekało na reklamę Axe.
Boję się, kurwa, i zastanawiam się, czemu to mięso jest aż tak bardzo różowe, nie? No ale solanka jest wszędzie, nie?
Yeah.
Solanki dopierdalają więcej niż mięsa.
Jako pomocnik kucharza pomerdam teraz.
Zaraz zrobić, nie? Skąd wiedziałeś?
Damy piwka, a trochę będzie bardziej...
Skąd wiedziałeś, że można, ale nie za dużo, nie?
Wiadomo, wyparuję zawsze, ale... Wiesz, powiem ci, nie?
Teraz patrz ją. To dosłownie troszkę, bo jeszcze to będzie os osolone, więc nie musi być na chama, nie? Przecież ja już to zrobię, nawet będzie szybciej, nie?
No, my, no właśnie chciałem to zaproponować.
Bierzesz kawałek margaryny po prostu tak na palec i robisz w ten sposób, nie? Musisz każdą obsmarować. Tak, wiesz, no nie musisz tak super dokładnie, ale jednak w miarę dokładnie. Jak wszystkie wysmarujesz, to będzie łeb.
O kurwa, dobrze, że ich więcej nie robiłem. Teraz paluchy. Margaryna. Jedziemy. Ale kurewska, kurewstwo w chuj. Najgorzej!
Jakiś koleś wygrał bodajże tam u mnie, bo konkurs mieliśmy w Radiu Glob.
Ktoś wygrał.
Konkurs tam. I jeden koleś właśnie ziomek tam, pozdrawiamy serdecznie tutaj z Kowalem, będę go pozdrów.
Tak, też pozdrawiam, ujebany cały od margaryny.
No, także ten, no nie było cię, także no jak się tylko dogadasz do mnie, oczywiście, pamiętam o nagrodzie, masz to u mnie, ale bez kurwa niczego się nie pokazuj, nie wiesz. Sztuk jedna. Fu. Na tej, nie na tej co sieka, tylko na tej takiej tarce, co właśnie robi to taki kurwa pyłek, nie? Ścieramy całą.
Chwila.
A to jedna. Jesteśmy jak widownia u Wojewódzkiego.
Tak, daj mu.
Ale chcesz, to mogę ci pomóc.
Nie możesz, nie jesteś raperem, a ten program jest tylko dla raperów. Dodajemy wody. Ale delikatnie, to nie jest sos, kurwa.
Miś!
Oczywiście farsz może być dowolny, możecie go zrobić z ryby, kurwa, ze szpinaku. W końcowym etapie czosnek. Kowal, weź no, spierdalaj z tym gównem.
Czekaj, zostały mi dwie! Paluchy by mi po kurwa pociachał.
Nie bój się.
Marek zajrzy w górę.
No, spoko, tylko że to ma być kurwa jeszcze ostre, nie? Ale no, warzywko czy kurwie co?
A do czego to ci się przyda? Po co ty to kupiłaś? Jak się,
Zamknąć ryj, kurwa, bo gotuję!
jak się wyrażasz?
Śmieciu. Bo stoicie tam, kurwa, i mi pierdolicie głupoty, idźcie po jointy i...
Ta, ta, zawsze o te jointy, ta.
Tak, dobre w chuj.
Które pewnie tu jest na dole zamknięty, nie?
No.
A ja mam browaren pauzen.
Marek!
Chodźmy, pojedziemy, dopiero zobaczę, jak będzie ten, jak będzie oglądał ten program.
No, dokładnie.
To.
No, kurwa, nie lubię cię, ty kurwa, ruda dziwko.
Aż tak go nie lubisz?
No nie lubię go. Nie, dobra, obrazi się, nie, żartowałem, Paweł.
Na razie.
Pozdro.
Nadziewamy ziemniaczki teraz tym mięskiem. To co jest banalnie proste po prostu, starczy naładować do środka. Żeby to było tak, nie tam więcej na siłę, na chama tyle.
Daj łyżeczkę.
Po prostu, nie? Do płaszczyzny, która jest tu kurwa spłaszczyźniona.
Dobre gówno nie jest złe.
No zrobiłeś idealne te dziurki, Kowal. Widać, że znasz się na dziurkach.
No. Mamy, wycieramy.
I w ogóle byłoby dobrze, żebyś od razu te gotowe kładł na to. Nie tyle, nie, nie, nie napierdalaj tyle. Delikatnie, tak tutaj.
Delikutaśnie.
Delikutaśnie, tak, za dużo nie można. Jak będę chciał najebać ziemniaki z serem, to sobie je kurwa serem załaduję.
Ły, kurwa.
O kurwa.
Jest kraksa.
Jak klaksa! Ujebałeś mi tatuaże.
<laughs> Robson też jest, kurwa.
Robson!
Lekko papier.
Stawiamy je na blasce, którą za chwilę będziemy wkładać do naszego piekarniczka i zapiekać nasze ziemniaczki, kurwa, niespodziewajki! O, oto was wziąłem profesjonalny.
No.
Alright.
A, to ten? O kurwa, mocno dostałeś?
Piłę.
A nie trafiłem w oko? Nie pierdol, ale schiza tej.
Prawie.
Jakbyś dostał z tego, to jest gnój w chuj.
Żyjemy.
Teraz tak, nie? Piec nie wiem tam ile macie, nie? Ja nastawiam go na dwieście sześćdziesiąt a dwieście osiemdziesiąt i trzymam to około czterdziestu pięciu do pięćdziesięciu minut, nie?
Podjedź.
Po całkiem niedługiej przerwie wróciliśmy do was.
Yy, I oczekiwaniu na wypieczenie się naszych pysznych ziemniaczków.
No cóż, mamy, mamy finał, nie?
Ale będą wpierdalać jak zyty.
Tak to Tak to, tak to powinno wyglądać właśnie, nie?
Jak zyty będą wpierdalać.
Kruchutki ziemniaczek, pod, podobny do ziemniaczka z ogniska, z zajebistym farszem, ten serek aż się, aż się przypolił na górze, ale to nie, to jest gorące w pizdu.
Bo to jest kurwa pyrka a la wasp. Z kowalem na ficie. Z kowalem w wersji turbo.
Kurwa, gorące ścierwo.
<laughs> Coś ścierwo z kowalem w wersji turbo.
Powiem ci, że to kurwa keczupu, sosu czosnkowego i tak dalej. Ja używam barbecue, nie? Ja lubię barbecue, bo to kurwa.
Ziom!
Znowu.
Teraz uroczyste przykazanie, kurwa.
Skosztuj z waspem ląd, kurwa, nie? Nie?
Dalej, flugen!
Trzeba będzie. Robię hajm.
Tylko na P M, kurwa.
No.
A ja ciągle mam.